Katarzyna Borowska i Swojsko w Mieście. Słuchajcie, część druga. Jesteśmy w Jamnie i pokazuję Wam jarmark wielkanocny. Tu już jest, słuchajcie, końcóweczka. W sensie takim, że niektórzy już się po prostu zawinęli, ale ja dosyć dzisiaj późno przyjechałam, za co przepraszam. Następnym razem, jeżeli Wam się taki format spodoba, to po prostu przyjadę szybciej i wszystko Wam pokażę. Jesteśmy tutaj na stoisku, to jest oczywiście ręczna robota. I teraz chciałam zapytać, bo tutaj są piękne rzeczy i bardzo, bardzo różne. Proszę nam powiedzieć przede wszystkim o tych monetach dla miłośników monet.
Tak, oczywiście poza tym, że to wszystko jest ręczna robota, monety to są pierwsze monety, które sami własnoręcznie wybijamy własnym sumptem. Mamy taką mini mennicę i tutaj jest na awersie wizerunek Julka Dobrego Skrzata, który przynosiłby szczęśliwemu posiadaczowi takiej monety szczęście, a z drugiej mamy najstarszy zabytek na Pomorzu, tutaj w tej naszej części w okolicy, czyli kościół Matki Boskiej Różańcowej.
Piękna rzecz, słuchajcie.
Oprócz takich monet mamy też zdjęcia, które sami wykonujemy, magnesy, które nie tylko w drewnie, ale też z gliny wypalamy. Tutaj co widać na planszy.
Mhm. Dobra, to ja tak pomaluteńku jeszcze pokażę wszystkie.
Pewnie.
A to jest też ręcznie malowane.
Oczywiście. Każdy jest unikatowy, niepowtarzalny, nie ma dwóch takich samych.
Mhm.
A wzory na bieżąco zostają po prostu wymyślone przez nas.
Jaka jest mniej więcej cena tych magnesów? Tak, wiesz, 15 zł, dobrze.
15 zł.
I jeszcze te obrazy, teraz powiedz coś więcej o nich.
Tak, to są ikony.
Mhm.
Ikony pisane na sezonowanych deskach dębowych.
Ikony. Mhm.
No to już jest trochę wyższa szkoła jazdy.
Mhm.
Nie wystarczy być ludowym twórcą, ale też artystą, żeby je produkować i wymaga szczególnych umiejętności, ale też i wiedzy, inspiracji.
Mhm.
Tutaj na przykład ten obok Jezusa w Ogrójcu modlącego się, co symbolizuje ten czerwony kolor, czyli to cierpienie.
Mhm. Mhm.
Mamy na przykład anioła, który jest według wzoru Rafaela Santi. Obok niego Jan Paweł II oraz tutaj jest też oblubienica Ducha Świętego Maryja.
Piękna rzecz. Mhm. Piękna sprawa.
No i oprócz oczywiście mamy takie wielkanocne stricte ozdoby.
Mhm.
Można sobie na jakiejś bazie zawiesić, tudzież udekorować dom. A oprócz tego jeszcze na przykład jest obrus z typowymi właśnie jamneńskimi wzorami, obrus lniany. Też wszystko oczywiście ręczna robota.
Mhm. A proszę mi powiedz, czy tylko jesteście na jarmarkach, gdzie a wasz asortyment można oprócz właśnie takiego jarmarku jamneńskiego Zakupić.
Jarmark jest jedną z okoliczności, która sprzyja temu, ale oczywiście nie tylko. Staramy się propagować kulturę jamneńską w wielu miejscach i trafiać do jak najszerszego grona odbiorców. To głównie skupiamy się na nadmorskich okolicach, tutaj miejscowościach takich jak Mielno.
Mhm.
Też jest możliwość podczas kursu katamaranem Julkiem również staramy się tak, żeby po prostu każdy miał możliwość poznać i jako pamiątkę sobie taką drobnostkę do siebie wziąć i miło wspominać ten czas spędzony w naszym niezwykłym miejscu.
Zakupić. Mhm. Mhm. Zakupić. Mhm. Dzięki bardzo. Słuchajcie, przechodzimy dalej do naszej Ani, którą znamy. Cześć, Ania.
Dzień dobry, cześć.
Słuchaj, no ja nie mogłam do Ani nie podejść. Ania jest zawsze po prostu, ona, słuchajcie, i dlatego ją trzeba odwiedzać. Piękne ciasteczka, bardzo pyszne. Ja nie mogłam oczywiście nie kupić od Ani <laughs> ciacha. Jest moje tu. Aniu, powiedz nam coś więcej o tym, co stworzyłaś na ten wielkanocny czas.
Więc dzisiaj oczywiście jest Wielkanoc, no to wyposażenie do koszyczka świątecznego, czyli zachęcam do kupowania jajeczek, baranków. Mamy też palemki małe, które można włożyć do święconki.
Ceramiki. O właśnie.
No i polecamy też kupowanie ciasteczek, które są zamiast jakiegoś prezentu na zajączka, więc można spokojnie dawać i takie prezenciki, małe jajeczka, małe deseczki, albo nawet kolorowanki, które też są z ciasteczka zrobione i do zjedzenia są później.
No, ja właśnie, słuchajcie, takie jajo wzięłam sobie do koszyczka wielkanocnego i tu mamy jeszcze palemki. I właśnie Ania taką fajną historię powiedziała, co zrobić z palmą wielkanocną po Wielkanocy? Zjeść.
Po prostu ją zjeść, tak.
Jak kupicie od Ani, to możecie ją zjeść. Ania, dzięki bardzo.
Super, pa na razie, dzięki.
Trzymaj się, pa. I słuchajcie, nowość taka fajna. Zobaczcie, krasnale, jakie piękne krasnale, w sumie jeden, ale i świąteczne zające. Piękna sprawa, tutaj pani ma swoje rękodzieło. Zające są po
150 zł, tak, wysokość tak około 75 cm.
150 zł. Mhm.
Dosyć stabilne.
Tak, takie buciszczki mają fajne i tutaj macie panią. Oczywiście będzie wszystko podlinkowane, także będziecie wiedzieć, gdzie panią znaleźć.
Tak, zapraszam na stronę.
Nie wszyscy mogą tutaj przybyć.
Tutaj mają 45 cm wysokości.
Tak, dla fanów takiego bardziej bling bling, coś tak, świecącego. A gusta mamy, słuchajcie, różne i to jest fajne. Tu mamy torby, bo poza takimi rękodziełami typowo wielkanocnymi teraz, pani też również wykonuje torby. I one są tak cenowo, jak to było? Przepraszam?
130 zł, tak, akurat, tak.
130, dobrze. Tu macie różną kolorystykę. No i słuchajcie, tutaj też właśnie ten krasnal, który trzyma akurat bazie, ale wiecie, no wielkanocną, dobra. Moment, bo tam coś tu hałasuje. Wielkanocą trzyma bazie, a tak to może być na Boże Narodzenie z szyszką na przykład.
Szyszka.
<laughs> Super, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
No i słuchajcie, będziemy... Aha, jeszcze jedno stoisko, ale muszę jakoś tam przejść sobie do nich. Także chwila, moment, tu sobie wracamy. Ania jak zawsze uśmiechnięta, Boże, to jest kobieta po prostu z uśmiechem. Tu chciałam wam jeszcze pokazać, o proszę, jaki kocurek. Dla fanów kotków. Możemy tutaj nie pokazać kotka. O, to już mówię się, niektórzy zbierają. I słuchajcie, teraz przechodzimy jeszcze na jedne ciacha. Zobaczcie, dziewczyny tutaj od niedawna zaczęły swoją działalność i mają ciacha, które są nadrukowane. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchajcie, no to czas się przedstawić. <laughs> Nie wiem, czy to będzie wasz pierwszy taki wywiad, ale ja się czuję zaszczycona, bo działacie od...
Od tłustego czwartku tego roku, czyli 27 lutego.
Mhm.
To jest Paulina, ja jestem Asia. Mamy firmę, tutaj nazywamy się Słodka Paczka i robimy właśnie takie ciastka maślane, przez nas pieczone, lukrowane. Tu są różnego rodzaju i zestawy mniejsze. Tutaj mamy takie pojedyncze ciasteczka. Robimy teraz pod Wielkanoc, ale oczywiście też takie na inne okoliczności. Do tego robimy takie słodkie zestawy, też słodkie boksy. Możemy wydrukować dosłownie wszystko, więc jesteśmy otwarte. Co klient sobie zażyczy, to spróbujemy sprostać zadaniu. Mamy bardzo dużo foremek, dostęp do przeróżnych kształtów.
Bardzo pięknie to wszystko wygląda. Słuchajcie, to jest zupełnie inne rękodzieło niż te, które widziałyście we wcześniejszym wejściu. Ciasteczka są maślane i tutaj możecie nadrukować, co tylko wam przyjdzie do głowy. Ja na przykład niedługo mam komunię córki i takie podziękowanie dla gości jest.
Jak najbardziej. Mamy na stronie, na swojej, znaczy na razie na Facebooku, na Instagramie mamy zaznaczone całą ofertę, mamy po prostu komunijną, więc można wybrać po prostu coś, ale też można poprosić o jakiś konkretny swój nadruk. Oczywiście są spersonalizowane nadruki, czyli pierwsza komunia święta i imię dziecka.
No, dosłownie wszystko możemy wydrukować.
Super, super. Słuchajcie, będziemy dziewczyny obserwować. Dziewczyny też w bliższej, dalszej przyszłości chcą mieć swój sklep. Ale oczywiście można w wiadomości prywatnej po prostu do nich napisać. Wszystko będzie podlinkowane, tak żebyście po prostu mogli nawiązać ten kontakt. Słuchajcie, no na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze oglądanie mnie po prostu. Dawno nas tutaj nie było. Dawno nie robiłam żadnego wywiadu, ale już dziś nawiązałam parę nowych kontaktów, więc mam nadzieję, że niedługo więcej się filmów pojawią. W czerwcu też ma być prawdopodobnie tutaj jarmark. To też tę informację Wam podam, także dla zainteresowanych osób będzie można po prostu tutaj przyjechać. Adres również Wam podam, także zapraszam. I do zobaczenia następnym razem.